Trochę tak może nieco zaczepnie brzmi tytuł naszego dzisiejszego filmiku. No bo przecież wiemy, że Bóg mówi, kieruje nieustannie do człowieka swoje słowo, ale jakby na to nie spojrzeć, mędrcy z dzisiejszej Ewangelii spotkali się z Jezusem, który ani słowa do nich nie powiedział. Oczywiście nie mógł, bo to chwila dopiero po narodzeniu. I wiemy, że potem tak, Jezus skierował słowo, nauczał, ale doświadczeniem mędrców z dzisiejszej Ewangelii było po prostu spotkanie. Oni przyszli, zobaczyli i oddali pokłon. I o tym doświadczeniu chcę, żebyśmy dzisiaj porozmawiali. My, którzy, jak wierzę, jestem o tym przekonany, spragnieni jesteśmy tego, by oglądać Boga, widzieć Go, doświadczać w swoim życiu. Więc witając Cię w tą dzisiejszą, w tą dzisiejszą uroczystość Objawienia Pańskiego, zapraszam, byśmy zasłuchali się w Boże Słowo. To Ewangelia Mateusza, drugi rozdział, wersety od pierwszego do dwunastego. Gdy Jezus narodził się w Betlejem, w Judei, za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli, w Betlejem Judzkim, bo tak zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wywiedział się od nich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A kierując ich do Betlejem, rzekł: udajcie się tam i wypytujcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, postępowała przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się ucieszyli. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego Maryją. Padli na twarz i oddali mu pokłon, a otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary, złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się z powrotem do swojego kraju. Zanim o tym doświadczeniu mędrców już tam w Betlejem, mm, oni byli poganami, nie byli ludźmi wierzącymi, ale jednak oczywiście to bądź co bądź jest jakieś domniemywanie, ale Musiało w nich być pragnienie Boga. Pragnienie Boga, które sprawiło, że opuścili tą swoją Persję, czy gdzie tam mieszkali i udali się gdzieś tam do tego małego Betlejem, by, by spotkać, by spotkać Mesjasza, by oddać mu pokłon. Nie? Musiało w nich być pragnienie zobaczenia Mesjasza, pragnienie zobaczenia Boga. Pragnienie, którego nie było u arcykapłanów, którzy znacznie więcej wiedzieli, znali wszystkie proroctwa. Oni sucho powiedzieli, gdzie ma się narodzić Mesjasz, ale myślę, że nawet do głowy by im nie przyszło, by pomyśleć sobie, to może my też ruszmy, może my też spotkajmy go, może my też oddajmy mu pokłon, może my też doświadczmy spotkania z nim. Nie. Byli, nie było tego pragnienia. Albo, nie wiem, czymś było tak mocno zakopane, przysypane. I tu pierwsza myśl. Może dzisiaj Pan Bóg chce bardzo mocno rozpalić w twoim sercu. Nie myślmy tutaj o tych, którzy nie wierzą. Pomyślmy dzisiaj o sobie. Pan Bóg w moim sercu chce dzisiaj rozpalać jeszcze większe pragnienie spotkania z sobą. Pragnienie, by zobaczyć Boga, by zobaczyć Go w swoim życiu. Nie wiem, stań dzisiaj przed Panem, tam, tam gdzie jesteś, nie wiem, w swoim domu, mieszkaniu, kościele, może w szpitalnej sali, na której leżysz. Wołaj, Panie, pragnę, pragnę zobaczyć Ciebie, pragnę doświadczyć dzisiaj tej prawdy, że Ty jesteś w tym moim życiu, obok mnie, obok mojego stanowiska pracy, obok mojego biurka, przy którym pracuję, się uczę, obok mnie, gdy jestem z moją rodziną, obok tego mojego szpitalnego łóżka może, w którym teraz leżę. Ty jesteś tutaj. Chcę do, dostrzec Twoją obecność. Chcę, by ta prawda o tym, że Ty jesteś, jakoś głęboko mnie dotknęła, przeniknęła, przemieniła, wlała nadzieję. A Pan chce po raz kolejny Ci powiedzieć, jestem, jestem, spójrz na mnie, przypatrz się mi. Nie wiem, może dzisiaj, czy na Eucharystii, patrząc w Najświętszy Sakrament, w ciało naszego Pana, czy nie wiem, wpatrując się w krzyż, czy w jakikolwiek inny sposób, nie wiem, zamykając oczy, uświadamiając sobie, Panie, jesteś przy mnie. Widzę Cię oczyma mojej wiary, choć może ta wiara słaba, choć może dzisiaj tak wystawiona na próbę. Być człowiekiem, który jest spragniony Boga i być człowiekiem, który chce widzieć Boga. Chce widzieć Boga w swoim życiu, a On tam jest. On jest w moim, Twoim życiu. I obyśmy byli ludźmi tak jak mędrcy, Może czasami w pewnych przestrzeniach nieco zagubionymi, ale jednocześnie mającymi w sobie żywe pragnienie, które rozbudza do tego, by pójść w drogę, by, by, by szukać. Pragnienie widzenia Boga w swoim życiu. Pragnienia takiego widzenia swojego życia, w którym jest Bóg obecny. Zobaczyć Boga. Doświadczyć tego, że Panie, Ty jesteś. Jesteś przy mnie. Jesteś i, i nigdy Ciebie nie zabraknie. No i właśnie, zobaczcie. No właśnie, mędrcy żadnego słowa od Jezusa nie usłyszeli, bo jeszcze Jezus nie mówił. Potem zacznie, będzie nauczał. Ale oni weszli, ucieszyli się, zobaczyli, padli na twarz, oddali mu pokłon i to spotkanie ich przemieniło. Potem już nie wracali do Heroda, poszli inną drogą. I jestem głęboko przekonany, że to było spotkanie przemieniające, choć słowa nie usłyszeli. Oczywiście my też mamy wsłuchiwać się w Boga, który mówi do nas, ale mamy też po prostu Go widzieć, widzieć. Może częściej na, na adoracji, na modlitwie, ale być człowiekiem, który chce widzieć Boga, który chce mm, mieć oczy otwarte na Jego obecność w swoim życiu. Choć czasami może tak wiele na głowę spadło i tak wiele przeciwności i zdaje się być po ludzku wszystko wyglądać nie tak, jak być miało, ale On jest. Dlatego, Panie, wołam, daj mi zobaczyć siebie, daj mi zobaczyć swoją obecność w moim życiu. Takiej wiary Ci życzę i dobrego, Bożego, błogosławionego dnia.